Siema, witam. Nagram swój pierwszy krótki odcinek na tym kanale, jeżeli chodzi o Empires. Jesteśmy po wojnie, krwawa wojna, na której nie używamy lekarzy ani wskrzeszaczy. No jak to się dla nas skończyło? No przegraliśmy dzisiaj z drużyną rosyjską. 6 ataków u nich zostawiła jedna osoba. My mamy jeden atak do tyłu. No, a jak mi poszło? A mi poszło tak średnio. Dziewiąte miejsce, 250 punktów. Najwyżej u nas był notowany Dexter, 270 punktów. To osoba, która mnie w sumie namówiła na to, żeby założyć kanał na YouTube. No ale jeszcze wyżej był Hyperion. On był najwyżej. Poszedł do topki, typowej topki. No i co mam powiedzieć? Wojna w plecy. Niektóre osoby pewnie nie mają zaplecza wojennego bez lekarzy i biją słabszymi, naprawdę słabszymi składami. Ta wojna jest wyjątkowo ciężka dla osób, które nie mają